Czterdzieści dni modlitwy i nabożeństwa. Denis Smith. Wydawnictwo Znaki Czasu. Dzień drugi. Wspaniałe doświadczenie chrztu Ducha Świętego. Drugim wspaniałym doświadczeniem, jakiego Bóg pragnie dla każdego chrześcijanina, jest chrzest Ducha Świętego. Nowonarodzenie to jedno, zaś chrzest Ducha Świętego to drugie. Apostołowie nawrócili się do Jezusa, ale przed dniem Pięćdziesiątnicy byli bezsilni. Dlatego Jezus nakazał im oczekiwać z modlitwą, aż otrzymają chrzest Ducha Świętego. Powiedział: nie oddalajcie się z Jerozolimy, lecz oczekujcie obietnicy Ojca, o której słyszeliście ode mnie. Jan bowiem chrzcił wodą, ale wy po niewielu dniach będziecie ochrzczeni Duchem Świętym. Ale weźmiecie moc Ducha Świętego, który zstąpi na was, i będziecie mi świadkami w Jerozolimie i w całej Judei, i w Samarii, i aż po krańce ziemi. Dzieje apostolskie, pierwszy rozdział, od czwartego do piątego wersetu i ósmy. A gdy nadszedł Dzień Zielonych Świąt, byli wszyscy razem na jednym miejscu i powstał nagle z nieba szum, jakby wiejącego gwałtownego wiatru, i napełnił cały dom, gdzie siedzieli. I ukazały się im języki jakby z ognia, które się rozdzieliły i usiadły na każdym z nich. I napełnieni zostali wszyscy Duchem Świętym i zaczęli mówić innymi językami, tak jak im Duch poddawał. Dzieje apostolskie, drugi rozdział, od pierwszego do czwartego wersetu. Doświadczenie Chrztu Świętego dało apostołom wielką moc do nauczania i zwiastowania. Po kazaniu Piotra w dniu Pięćdziesiątnicy trzy tysiące ludzi przyjęło Jezusa i zostało ochrzczonych w wodzie. Kiedy chrześcijanin przyjmuje chrzest Ducha Świętego, zostaje wyposażony w moc do bardziej efektywnego służenia Bogu i pełniejszego objawienia Chrystusa w swoim życiu. Ellen White opisała to następująco. Wpajaj każdemu potrzebę chrztu Duchem Świętym, uświęcenia wyznawców Kościoła, aby byli żywymi, wzrastającymi i przynoszącymi owoce drzewami zasadzonymi przez Pana. Szósty tom Świadectw dla zboru. Aby chrześcijanie mogli wzrastać duchowo, muszą codziennie doświadczać chrztu Świętego Ducha.
Ellen White napisała o tym, jak Jezus rozumiał tę bardzo ważną prawdę. Codziennie przyjmował świeży chrzest Ducha Świętego. Pan budził go wczesną porą każdego nowego dnia z jego drzemki, aby namaścić jego duszę i usta łaską, którą mógł udzielić innym. Apostoł wręcz nakazuje chrześcijanom, aby byli stale napełnieni Duchem, stwierdzając, że musi to być codziennym doświadczeniem. W piątym rozdziale listu do Efezjan, osiemnastym wersecie czytamy: I nie upijajcie się winem, które powoduje rozwiązłość, ale bądźcie pełni ducha. Grecki czasownik przetłumaczony tutaj jako bądźcie pełni jest w czasie ciągłym, dynamicznym, zatem wierni mają być nieustannie napełnieni Duchem Świętym. Chrzest Ducha Świętego nie jest w życiu chrześcijanina doświadczeniem jednorazowym, ale codziennym. Jeżeli nigdy jeszcze nie prosiłeś Boga, aby ochrzcił cię Jego Duchem, zapraszam cię, abyś uczynił to teraz. Możesz użyć następującej modlitwy. Ojcze, dziękuję Ci za to, że doprowadziłeś mnie do przyjęcia Jezusa Chrystusa jako mojego Zbawiciela i proszę Cię o przebaczenie wszystkich moich grzechów. Pragnę w stu procentach poświęcić moje życie Jezusowi. Powołuję się teraz na obietnicę chrztu Ducha Świętego w moim życiu. Ojcze, napełnij mnie Twoim Duchem i objaw we mnie wszelki owoc Ducha. Proszę, abyś napełnił mnie również obecnością Jezusa, aby Jego charakter był we mnie w pełni objawiony. Powołuję się na Twoją obietnicę wyposażenia mnie w moc Twego Ducha, abym mógł służyć Ci tak, jak będziesz mnie prowadził w służbie dla Jezusa. W imieniu Jezusa. Amen. Do osobistych rozmyślań i refleksji. O co Jezus prosił swoich uczniów, zanim poszli o Nim świadczyć? Czego chrzest Ducha Świętego dokonał w życiu apostołów? Dlaczego Ellen White powiedziała, że potrzebujemy chrztu Ducha Świętego? Jak często Jezus szukał chrztu Ducha Świętego i dlaczego? Jak często chrześcijanie powinni szukać chrztu Ducha Świętego? Dlaczego jest to tak istotne? Aktywność modlitewna. Zadzwoń do swojego partnera modlitewnego i porozmawiaj z nim na temat powyższego studium. Módlcie się o to, aby Bóg ochrzcił was swoim Duchem Świętym, o to, aby Bóg objawił w waszym życiu owoc Ducha, o to, aby Bóg objawił w waszym życiu dary Ducha, które dla was przeznaczył. I o osoby na waszych listach modlitewnych módlcie się.